Dzień dobry, tutaj Szadow trzydzieści dwa, ze mną jak zwykle jest Filip i gramy w M C Pixel.
Pixel.
Ura! Ostatnio skończyliśmy na... tutaj.
Trzeci odcinek.
Tak. Mamy zamek.
Proszę o komentarze. Jeśli się spodoba, to komentujcie.
Co to? <laughs> No.
Niezłe!
I udało nam się uratować coś. Mam coś, nie wiem.
To jest chyba bomba. Niezłe, fajne, ha. <laughs> Dobre.
Dziura.
Co mu się stało?
Zaćpał się czegoś. U. To jest dziura.
Won mi stąd. <laughs> Niezłe, dobre.
Chciałbym może nie to jak najwięcej. Dobra.
A daj temu dziadowi.
Poleciał!
Daleko.
Hen w świat. Eee. Cloud. Baloniki. Papa.
Chyba wiem, jak to zrobić.
Poleciałem się daleko.
Kopnę go.
To zawsze działa. Prawie zawsze. Mam bombę.
Lob! Bombowo!
Na pewno.
Bum!
Tada!
Nie działa. O, wata cukrowa!
Mniam!
Co to są? Balony! Nie poleciałem! Jej! Okej, to było dziwne.
Ale się udało. Kopnij tego świra.
Nie działa.
Kurczak.
Proszę. To twój kurczak.
Zauważyłem, że wszędzie w tle są U F A.
Latają sobie. Proszę, to dla ciebie.
Niezłe, ha, dobra. Daleko poleciał.
Tada! Tak się zdobywa punkty. Dobra. Weźmiemy go i weźmiemy bombę.
Haha.
<laughs> Okej. I ostatni punkt. I będzie bonus rund. O ile się uda.
A weź kurę z bombą.
Ta.
Walnąłeś kurczakiem.
I bonus rund!
Bonus rund.
Znowu to.
Weź tego z tym, no tym. A innego
Nie udało się.
McPixel!
E, dobra. No to back. I chapter trzy.
musiało boleć.
Batman! Batman! Darth Vader! No to zaczynamy. Co tu trzeba? Proszę.
Spró- spróbuj temu gościowi dać w tym.
Batmanowi dam.
Dobra.
Nie. Konduktor!
Murarz tu jest.
Wyrzucili mnie z pociągu! A to gnoje.
Księżyc!
Księżyc! Uroczo. Mam bombę. Łap. <laughs> To jest super.
Haha! Poleciał. Au, ziemia oberwała.
Ale ja przetrwałem. Straty w cywilach. Znalazłem linę. <laughs> Udało się.
Jedna tona. A ja dwie tony.
A. Tada. A.
Bum.
A prawie była bonus rund. Góra.
Może teraz się uda bonusa.
Je. Am. <laughs> jeden przecinek siedem promila.
Bank. Co słychać w banku? To jest złodziej, to jest policjant. Jestem też ja.
Wyrwał kable.
O! Zgaduję, że to była bomba. Hurra! Bomba zgasła.
I bonus rund znowu.
Hurra!
Znowu głupia krowa.
A co tu? No, króliki nie działają. No, króliki nie działają, mówię. Trzeba gdzieś indziej. No patrz, podnosisz to. Dupa. Krowa wybuchła.
Jeśli wiecie, jak to zrobić, napiszcie w komentarzach.
Wdzięczni będziemy. Dobra. Masz. Jesteśmy ciężsi. To pa. Jeszcze część ciężsi. To to też wyrzucimy. Tak. Dlaczego nie? I sami też wyskoczymy. Już nie jesteśmy ciężsi. Ciężsi. I następna runda. Mój przystanek. Pa, pa.
Teraz będzie jakieś inne coś.
Zawsze.
No przecież wiem.
Farma!
Krowa!
Mam źle, złe doświadczenia z krowami w tej grze. Sfajczyłem gościa. I farma wybuchła. A to więzienie, czy co?
A to... Chyba tak.
Tak, więzienie.
Gościu chce uciec.
Patrzcie, to ja.
Jesteśmy poszukiwani listem gończym.
Sam sobie wąsy narysowałem. Piraci!
Czarnobrody!
A raczej szarobrody. Bardziej. Hurra!
Już nie zatonie statek, bo zatonął. A nie, udało się.
Hurra! Batman! Mam latarkę. Tada!
Haha.
<laughs> Elektrownia atomowa. Hmm.
A Może kopnij go.
Nie. Guziczki. Czerwony. I... Co dalej? Nie działa.
Będzie boom.
Drugi czerwony. I co dalej? Chyba nic. Kawałek odleciał. Jesteśmy na środku ulicy. I co tu się może stać? O, dziadek.
Wziąłeś mu laskę. Oj, ty wredny. Ha, ha, ha. Ojeju.
Papa? Uratowałem dziadka.
Chyba siebie.
Dziadek leci w górę.
Dziadek spłonął.
A, ja żyję! No to twoja kolej, Filip.
Okej. Au. Przypalił mi nos.
Au!
Więzienie. Ha, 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 ha. A zobaczmy. Kop, kopnijmy go.
Nie działa.
Nie?
Weź na bombę.
Bum. Udało się.
<laughs> Eee, nie wiem jak, jak, jak to, jakim cudem to się udało, ale udało się.
M C Pixel.
M C Pixel. M C Pixel. Tak. E, nie udało się. I z powrotem wkraczam ja.
Na farmę.
Wracam do obory. E, nie może.
A najdź na krowę.
Podniosłem krowę.
Ty głupi ty.
A myślałem już, że to zadziała. Weźmiemy mu to. Oddaj.
A kopnij w kraty. O. Ha, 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 dobre. Elektrownia znowu.
Kabelek.
Ha, drut.
Udało się! I ostatnia runda. To znaczy się...
A słonik?
Też się da. Weź krowę i na słonika. Udało się?
Tak!
Hurra! I bonus rund!
Następny!
Ale on już był w poprzednim odcinku. Spróbujemy teraz tu. Podniosłem coś.
Co się stało? Co to było? Oj!
Eee, Co?
Nie, co? Dziwne.
Co tu się dzieje? E, chyba wybuchło.
Nie, jest dobrze.
Nie wybuchło! No. Została trzecia runda. Jak zwykle. E, koniec odcinka. Następną rundę i skończymy ten rozdział w następnym odcinku. Dziękuję za oglądanie. Mówił Szadow trzydzieści dwa, ze mną był Filip.
Pa.
Cześć.